Siemano widzowie, dzisiaj sobie gramy w kolejny odcineczek z Minecrafta. No i dzisiaj, sorry, że nie było aż tyle odcinków nie było. Też sorry, że była przerwa lekka. No ale nie miałem czasu w ogóle na to, ale no nie skończy się to tak łatwo. Nie skończy. Więc idziemy do jaskini. Mam wiadro wódki. W ogóle X D wódka. O, o, wungiel. Czekaj. Nikt mnie nie zastrzeli, ani nikt nic nie zrobi. Węgiel, węgiel. Węgiel, węgiel. Czekajcie, przybliżę prawdopodobnie, a raczej to, czym nagrywam, bo wstawiają mi to tak debilnie. To normalnie się nie da. Normalnie nie da. O, dobra. Teraz chyba będzie git. Ale dobra, węgielek skopiany? Skopiamy. Mhm, na pewno będzie w... Niepotrzebna mi jest sadzonka. Zbieram to. Że tu nie mam tyle pozbieranych rzeczy. Jestem takim dzbanem. No normalnie patrzcie na to. Ja pierniczę. Ja jestem normalnie dzbanem. Normalnie dzban. Jeszcze tu postawię, żeby się tu nie respiły grzybki. O, tutaj kopałem. Potato! Potato! Ja chcę potato! Dawaj mi potato. Żelaziwo, żelaziwo. Jeżeli podoba wam się taki content, jaki ja nagrywam, to możecie mnie skłonić do nagrywania dalszych odcinków, żeby zostawić takiego subika i łapeczkę w górę. Żeby tak go dotknąć, żeby zmienił się na szary. Wtedy będzie mi bardzo miło i pomożecie mi w, żeby, no i pomożecie mi w rozwijaniu dalej tego kanału. I zrobię specjal, jak przegonimy publicznego ninja. Zrobię specjal. Na trzydzieści subów, a raczej ponad trzydzieści. Jak go przebijemy, to spróbuję zrobić specjal z nim. Nagrać odcinek. To będzie specjal. A tak jak przegonimy go w subach.
Więc no, klikajcie, żeby mieć specjal, tylko że coś mi klawiaturka świruje, ale no, no, czek... Skeleton. Sans. Normalnie sans. Żelaziwko. Kolejne żelaziwko tu jest. Ko no. No co się mi dzieje z klawiaturą? Normalnie. Jaki tu jest złoże żelaziwko. E, czy, ty, ty, nie uciekajcie mi. No co jest? Kurde, wkurza mnie to. Lepiej? Chyba tak. No kurde. O, tak w sumie też jest dobrze. <laughs> O, ci, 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 ci. Wiem, co zrobię. Chodź tu, szkieletku. Ała, ty srako pieprzona. Pyk. O, mam pochodnie. Kurde. O, zabił się. Kurwa! Strzelacz. Zabiję go jego własną bronią. Hop. Hop. Dobra. Hop. Wyświetlaj to. Wyświetlaj to! Ty dzbanie pieprzony. Ja. O! Kurde. Dobra, nice. Nie chce mi się stawiać bloka. Tu szybko mega oświetlić. Mamy to! Oświetliliśmy całą jaskinię praktycznie. Tylko tu jeszcze nie. Ha, bo tu mi się rozwaliła pochodnia. Dobra. I mam lapis lazuli! Game changer. Lapis lazuli. No kurde, co mi klawiatura mi normalnie świeci. No nie no! Dirt. Nie potrzeb... Nie chcę być nubkiem. Ała. Obiad. To będzie moje śniadanie, obiadu, kolacja. Podwieczorko, drugo śniadanie, kolacja. Dobrze powiedziałem?
Przepraszam bardzo, czy całe to żelazo, które ja wcześniej skopałem, ono się jakby nie liczyło? Nie, no chyba sobie ze mnie jaja. Całe żelazo, które skopałem, mogło mi w każdej chwili zniknąć. A ja nie zauważyłem, że nie mam... Czy ja mam całego żelaznego seta? No, ehem, jestem bogaty. Idziemy dalej. Czy jakby już tu byłem? Trzeba zrobić sobie żelazne itemki. Kurde. Kryt. Kryt. Kryt! A nie. A kryt. Hop! Latarka w ruch. Hop. To też się nie zaraz. Żaden Dobra, tu może być takie coś na Cia... Czy, czekaj, czekaj, czekaj. Czy to jest ten cave? Ten, który się... Nie, no nie. Trzeba będzie znaleźć kolejnego cave'a. Dlaczegoż tu? Dlatego, że to te cave'y są połączone jakimś cudem. Normalnie nie wierzę. Nie wierzę własnym oczom. Idę przepalić żelazo. Tu, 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 tu. Speedrun. Dawaj speedrun. Speedrunuj to, speedrunuj to. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Jedz. O, steku, rób się, stygnij mi. O, shit, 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 ale główienko, ale główie, w główienko się wrąbałem, nie no. Nie no, jestem dzbanem, totalnym dzbanem, wiedziałem. Wiedziałem, że jak to powiem, to będę takim kretynem totalnym. Nie no, już widzę creepery. Już widzę te zielone ogóry. Idź spać, idź spać, idź spać. Bardzo dobrze. Przesypiasz tę noc. Zajebiście. <laughs> Kowadełko. No. A, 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 a. Dobra, zobaczmy, ile mi trzciny cukrowej urosło. Kosiarka moja. Działaj!
Dobra. No to teraz jesteśmy na minusowych ko... To moja szansa. A kolejny trident! Czemu on latał w powietrzu? Co? Sztabka miedzi. O kurde, nie mam strzału już. Teraz klepa! Klepa, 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 klepa. Sojusznik. No już wiem, że jesteś taki bezbronny. Czemu ja dostałem sztabkę miedzi? Czy ja o czymś... Żółwik! Czy ja o czymś nie wiem? A, aha, a. Dopiero dziesięć minut. Ej, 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 ej. Węgiel. Bef. Sztyk. Rozejrzę się po... Idę do mojego kartoflarza. Dzień dobry, panie kartoflarzu. Za co mi sprzedasz? Za dwadzieścia cztery papiery. Raz, dwa, trzy, cztery. Za papier robi się trzy papiery, to trzy plus to będzie piętnaście i osiemnaście. Kurde. Czekaj, a, za, a coś mi jeszcze więcej sprzedasz? A, szmaragd, książka. Głębinowy wędrowiec, okej, to nie jest złe. Ale może lepiej będzie zrobić jakiegoś sensownego farmera i mu kradnąć to. O, dzień dobry. Dobry, ee, jakby to panu powiedzieć? Pan już... Kurde, co tu się odpierdziela. Pan już nie ma pracy. Jakby pan został bezrobotny. Czekaj, czekaj, czekaj. Co? Działaj. Jeszcze żeby to nie było. Iron Golem o dziwo tego nie wiedział. Co ty chcesz mi sprzedać? Emerald. Buraki! To są ziemniaki, to są kartofle. Buraki mam tam, dobra. Jesteśmy ustawieni na życie. To są buraki na stole. Czy są jakieś dorosłe buraki? Takie do zebrania plony. No tu jeden plon. Przy wielkiej ścianie. Się dziwię, że on w ogóle urósł.
Szybko buraki, buraki, gdzie są buraki? Szybko wyrastajcie, buraki. Czekaj, what the heck? Przed chwilą powiedziałem, że tu są buraki. No i to prawda, że tu są, ale czemu ja mówię, gdzie są buraki? To się wydaje bardzo sus. Kurko, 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 kurko. Chcesz, żebym z ciebie zrobił śniadanie? Widocznie chciała, więc no nie wiem, w czym problem. Nie, nie wiem. Nie. Nie. Nie wiem, w czym problem. No nie wiem, jakoś się popsuła. A ty co masz w ofercie? Aha, bo tylko, tylko że tu była biblioteczka, a mi biblioteczki są w dupę potrzebne. No! I poziom drugi Terminator. W dupę se go wsadzi. Najgorsze jest to, że ja nie mam nic. A czekaj, a... Cześć, czy, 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 gdzie ty jest? Gdzie była ta farma? Farma, farma, farma. Kolejna kurka na obiad. Widocznie sobie knęła. O, to jest Minecraft. Jestem, tu się Minecrafta. O, dobra. Tylko gdzie jest ta farma? To jest ta farma? Dobra. Ja! Nurkowa. Siema kartoflarz. A ile buraków? piętnaście? Porąbało cię. Trzeba zdemolować swój dom. To jest twój dom? To za chwilę go już nie będzie. Gdzie jest moja zapalniczka? A psiu! Kurde, ja pierdzielę, jaki ten masz debilny dom. Trzymaj! Trzymaj to! Trzymaj! Posprzątaj se w nim. Bo tak, tak! Tak jest tam zakon. Nie, no debil, muszę mu sprzątać. I mu trzeba wypucować krzesła, wszystko mu trzeba wypucować. A troszkę. O, ale fajnie. O kurde, spieprzam. Wietrz się, wietrz się, zwietrz się. Piętnaście buraków. Dobra.
Aj, mam w ogóle innego skina. I chyba nie powinienem go zmieniać, to poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Ten skin zmienię na... Nie pytajcie. Na tego skina. Będzie ładniej wyglądał. Amonga. Żartuję. Ja miałem kurczaka skina! Jestem debilem. Co tego skina? Tego skina chcę zmienić. Podoba mi się, ale chcę zmienić. Gdzie jest mój paczek kwaczek? Chyba że mi je usunęło. Tu, przepraszam bardzo, są moje kwacz. O Jezu. Ups, jak się wystraszyłem. Nie ma mojej kwaczki. A tu jest moja kwa- Trzeba cię znaleźć. A, a, a. Ups. Gilgotało ją to. Na, pew- na pewno ją to gilgotało. Na pewno ją to gilgotało. Są już moje buraki. Bo to są marchewki. Czemu tu nie ma buraków? Buraki, buraki, potrzebuję buraki. Potrzebuję buraki. Ja no meno kokonci. Olo, serwo, ci mięso. Idę do domu. Dobra, przestańmy już z tym. Wo- wodę sobie wyleję na głowę. Nie da się, niestety. Mój oczywiście przepiękny domek. Ła! Idę w lewo. Jeszcze w lewo nie wszedłem z tego, co pamiętam. Albo poszedłem i od razu zawróciłem. Dlatego, że przez chwilę myślałem, że tu jest ten... A! To se daleko poszedłem. Pamiętacie, jak w trzecim bodajże czwartym odcinku znalazłem po prostu to miejsce. Biegałem se, albo w trzecim chyba, biegałem se po prostu i nagle znalazłem tą wioskę. A to było świetne miejsce, żeby zbudować to.
Hmm. Coś to wam przypomina, bo mi kompletnie nic. Dwa kółka. Chyba wam się przewidziało po prostu. Ej, no ja nie chcę tu. Nie chcę mieć. No i tym... A może nie. A może tak. Tym akcentem kończymy ten odcinek. Więc bye bye.